Długo muszę dać opadać. Przynęcie łowię na lekką główkę, więc miejmy nadzieję, że to dosyć głęboko jest, ale takie lekkie podwijanie na lekką główkę daje efekt. O, proszę. Jest. W czasie opadania przynęty. Wolno go będę zwijał, tu jest 18 metrów. Ja mam główkę leciutką, cienką plecionkę. Zawsze tak lubię łowić wtedy na lekkiej plecionce. Guma się fajnie kolebie. Jeszcze ta gumka, ta Fatty Tail Minnow, to jest idealny skan naturalnej rybki. Założyłem srebrny kolor, taki naturalny. A fajnie to wtedy w takim na lekko uzbrojone kolebie się na boki, bardzo ładnie pulsuje. No i dał się oszukać. Wolno go będę ciągnął, bo nie chcę z rybki zabić, żeby ładnie odeszła nam. Nie jest to żaden kolos. No ale w takich warunkach, jak teraz mamy, to bardzo cieszy, że udało się cokolwiek. O, się zaczął strzepać. Stawia się. No chodź pomalutku. <laughs> Fajne takie brania z pierwszego opadu są, jak się zarzuca, bo zjeżdża guma, zjeżdża, zjeżdża i przy samym dnem tak bum. A już o, o, o. Wychodzi do góry. O, już go widać w wodzie, jak ładnie się błyszczy. A, chodź tutaj. Z dużej głębokości rybka, ale proszę. W dobrej kondycji, jak wolno zwijana. Chodź tu. A, no niestety, wypięła się rybka w ostatniej chwili przy podbieraniu. No ale to też kolejny dowód, że z głębokiej wody po łowieniu można ryby wypuszczać. Uciekł jak zły i... No cóż, po następnego zaraz trzeba będzie pozarzucać. Spróbujemy teraz na coś innego. Ciężej 25 gram. Główka. Spróbujemy troszkę poszurać po dnie ciężej, bo Na taki ostry opad, jak nie bardzo chciały współpracować. Więc takie szuranie po dnie może coś przyniesie. Głęboko, także daję daleko najpierw opaść przynęcie. Ja już na sondzie widziałem, że ryby są praktycznie przy samym dnie. No to omijam ten moment pierwszego opadu, prawie do końca daję opaść i przed samym dnem zamykam kołowrotek. Widzę teraz, mam te ostatnie 5 metrów opadu, tam mniej więcej w tej strefie, gdzie ryby były. Łowię wędką Black Savage z wyrzutem od 9 do 32 gram, więc przy główce 25 gram to jest taka najbardziej optymalna do niego główka. Wędka fajnie pracuje przy takim delikatnym podbijaniu, ładnie sygnalizuje nam, że jesteśmy przy dnie, ale tak właśnie delikatnie pukam przy samym dnie, taki prawie szurany z delikatnym podbiciem. Nie agresywnie nie łowię, bo na takie agresory jakoś teraz dzisiaj nie chcą reagować. Czasami one lubią, jak się walnie im zrobić trzęsienie ziemi, walnie mocno o dno. Czasami wręcz trzeba szurać po dnie, mu wzburzać, a czasami takie delikatne podbicia działają. Łowię w lekkim dryfie, więc stara zasada, zawsze rzucam pierwszy rzut jest lekko ukosem w kierunku dryfu i wtedy mogę zwijać pomału. Oczywiście większość ludzi łowi i tak powinno się łowić też, jak namierzymy ryby, sandacze z kotwicy punktowo, natomiast tutaj w tej zatoce one teraz wyszły i są bardzo nierówno poustawiane. Pojedyncze sztuki, jeden stoi sobie za 50 metrów drugi. No i tak, żeby je znaleźć, najlepsze łowienie w takim wolnym dryfie. Pokażę teraz, jak można wykorzystać ten właśnie lekki dryf, opóźniając bardzo nasze łowienie. Wtedy rzucam przynętę w przeciwnym kierunku niż dryfujemy, ale musi być cięższa i taki wolny dryf jak teraz mamy. Tak jak rzucam w kierunku dryfu, wtedy ta przynęta dosyć szybko opada do dna i nawet przy takim delikatnym ściąganiu ten opad jest dosyć szybki, krótki. Żeby go wydłużyć, rzucam minimalnie pod wiatr. Pozwalam opaść do dna.
Końcówka, ten pierwszy opad, on będzie trochę teraz dłużej trwał siłą rzeczy, no bo nas ta łódka ciągnie. I wszystko teraz robię w zwolnionym tempie, jak w starym kinie. Wolne podbicie. Pamiętamy o tym, że już mamy szybkość łódki, tak? Tak jakbyśmy trochę cały czas podbijali. To jest taki szurany. Podnoszę. Jeszcze raz. Czekam, obserwuję, jest na dnie. Podnoszę. Obserwuję. Jest. Ach, przywalił fajnie. Ładnie pracuje. Ciężka główka. Guma Fat Minnow. Fajny, gruby. Jest to guma, która jest zrobiona ze skanu komputerowego żywej ryby, więc praktycznie do złudzenia przypomina żywą rybkę. Założyłem, ponieważ ciemny egzemplarz. Nie wiem dlaczego one... Aha. Wolno go holuję, bo z głębokiej wody. One tutaj lubią zrzutu, jak się łowi, na ciemnej, taki wolny, wleczony, praktycznie delikatny ten opad i poskutkował atakiem. Bardzo delikatne branie, takie ledwo wyczuwalne pstryknięcie ryby. No ale nic dziwnego, woda jeszcze zimna jest. O, cały czas przy dnie idzie. No, no, no. Nie będzie duży, ale walczak jest. Nie chcę go na siłę holować, żeby... Tu jest 14 metrów, żeby go nie zabić. Pompuję rybę, bo to zawsze jest właśnie... Wędkarze często robią błąd taki, że ją pracują samym kołowrotkiem. Tutaj wybieram luz i wolno do góry podnoszę rybę. Czuję jej zrywy, też czuję w momencie, jak łowię na większej głębokości, czasami jak przestaję czuć, to wolniej zwijam, żeby poczuć, aż ona się łapie dekompresję. O, ładnie chodzi już. Będzie można rybkę wypuścić. Idzie. Ach, się chlapnął. O, odszedł. Chodź tu, sandaczyk. Chodź, chodź do nas, już sandacz. No sandacz nie jest wybitnym walczakiem. Chyba że w duży. Ale zażar. Proszę, nastroszony, zły sandaczyk. Proszę, jak zażar rybkę. Chciał taką płoteczkę przegryźć.
Proszę bardzo. Się dało szukać. W pół ją złapał. Do zbrojka niepotrzebna. Te gumy mają to do siebie, że one bardzo tak fajnie kolebią się na boki, bardzo ładnie pracują i kuszą rybkę. Pokaż się. Chodź tutaj, chodź tutaj. Opa. Oddaj, proszę. No. Taką to kleczkę, ciemny grzbiet, seledynowy brzuch i bardzo wolne zwijanie, wolne podbicia. I taka zdobycz.